Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w League of Legends w odcinkach od A do Z, gdzie zdobywamy sobie skrzynki na bohaterów. W dzisiejszym odcinku gramy sobie Aatroxem. Ja tą skrzynkę na Aatroxa już mam, zrobiłem ją gdzieś poza streamem, między odcinkami, więc teraz sobie tylko nagrywamy luźną grę. Mamy tutaj na Aatroxa już skrzyneczkę, więc tak tylko sporadycznie nagrywamy, żeby był odcinek o Aatroxie. I na końcu odcinka już będziecie widzieć, że tą skrzynkę mamy, jest 6 luty. Mamy nawet trochę więcej skrzynek już w tym sezonie 2022, gdyż już trochę skrzynek przyszło i ja już zdobyłem na parę postaci do przodu, więc teraz dopiero miałem czas nagrać ten odcinek o Aatroxie. Ja sobie idę Aatroxem na topa, tak jak już wspomniałem, mamy Kindreda w dżungli. Ogólnie gram sam, bo ta gra i tak nie ma znaczenia, czy wygram, czy przegram, jaką będę miał ocenę, jak będę grał, no skrzynka tak naprawdę jest. Udało mi się kiedyś ją zdobyć, grając w 5 osób. Mamy też Cassiopeia na midzie, mamy Samirkę z Xerathem na suporcie. W drużynie przeciwnej gramy na Dariusza, to muszę uważać. Trundla mamy w dżungli, mamy Qujanę na midzie i mamy Luciana z MF-ką na dolnej alei. MFK ze supporta robi, no ciekawe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sobie tak weźmiemy, no zobaczymy, jak nam w tej grze pójdzie. Postaramy się dobrze zagrać, aczkolwiek tutaj ta gra i tak nie ma znaczenia.
To wszystko nadaje
Rozłóż na lewy skrzydło wpisując Ctrl 5.
Witaj w Summoner's Rift. 30 sekund do pojawienia się stworów.
A to jest to po prostu. I skok. To? Chowaj to.
Ruszam ku śmierci. Żałuję tylko, że nie własnej.
Bo ja chciał mnie przyciągnąć.
Pojawiły się stwory.
Wariacik. Następny podstawowy Aatroxa za dodatkowe obrażenia. Gramy na Darka, teoretycznie nie mam szans. Patrząc na czempionów, Darek jest lepszy ode mnie. Nie mam się co z nim bić, musimy sobie tylko farmić. Nic więcej nie możemy zrobić. No i tylko to będziemy robić w tej grze.
Nie mogę zginąć, póki nie sczeznie ostatni ślad.
Zobaczymy, jak się gra dalej będzie. Co się tam wydarzy w tej grze naszej. No i mam punktów many, więc możemy spamować. No to już widać, że po prostu nie mam szans na Aatrox. Znaczy Darek ma lepsze skille. Jedno uderzenie i praktycznie leży. Nie mam jak nawet być blisko moba.
Chcesz ze mną walczyć?
No nie mam chyba nawet, tylko expa mogę dostawać.
Pokażę ci piekło!
Nie mogę do niego być blisko, bo momentem mnie przyciągnie. Kontrujemy w 100%. No właśnie, no to już mnie zrobił, no kilka uderzeń Darka i niestety leżymy.
Darwinem! Twoi bogowie się mnie lękają!
Pierwsza krew.
No i tam pierwszą krew zrobili.
Uśmiechem na twarzy.
Sojusznik pokonany.
Troszkę go też robię, ale to na spokojnie. Tam od wieży trochę dostał.
Nie jestem królem, nie jestem Bogiem, jestem
Uwaga, bo mi cały czas może przyciągnąć. Nie wiem, Q chyba się maksuje tutaj na tym Aatroxie. Aatrox jest zmieniony, ja wolałem starą wersję Aatroxa. No idę.
Stań swojego tronu, królu!
Oni się wycofują. A może nie ma co atakować. Wycofali się, to ok. Pewnie się cofną.
Zasłużę na ich wiekuistą nienawiść.
Dalej jak szybko wrócił na teleporcie.
Sojusznik pokonany.
Coś pewnie kupił, a nawet nie.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No i ładnie tam dwa trupy zrobił. ADC zrobiła, bo to ona. Ja się mam po co cofać? Niespecjalnie. No możemy jeszcze zostać.
W moim sercu skrywa się mrok, czarniejszy od cienia.
ADC 2-0 już. Xerath taki dobry support, czy ona taka dobra? No możemy szybko wrócić. No dobra, bo on już by mnie zrobił. Nie możemy się jednak z nim jeszcze bić. Cofniemy się.
Ojej, przepraszam. Dobra, co sobie kupimy? To i to jak na razie. Teleport, szybko.
Nie jestem waszym wrogiem! Jestem wrogiem!
Nie trafimy go. Za daleko. Dobra, no i gramy sobie spokojnie, żeby nie nafidować Darka, żeby nie zepsuć tej całej gry. A oni niech robią swoje. Mimo że ja tu nie będę miał dużej farmy, no ale
Posłuchaj śpiewu tej
lepiej zagrać na zero niż feedować przeciwnika. Nie ma co być blisko, bo on mnie skosi. Tam jest Trundle na dżungli, więc może mnie zrobić.
Wiernego ostrza zabrzmiewa tylko wtedy, gdy reinkarnacja wzbudza w nich odwagę.
No właśnie, to jest to, że on mnie tu za szybko zrobi. Cofniemy się. Widać, że tak umie grać, że mnie chce zabić. No gdyby on już ma ulta, więc on już mnie zrobi. Więc on już mnie zrobi.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
No ładnie, ADC 4-0. Już jest feednięty nasz ADC. To jest normal, więc nic z tego nie będzie, że wygramy tą grę. Nie chcę grać rankedu, bo po co? Dam sobie tylko taką luźną giereczkę. Ma szansę go zabić?
Sojusznik pokonany.
No nie mam jak go zabić, no nie mam skilla już. Sekundę dłużej. Może jakbym zultował, ale chyba nie. Odezwał się Kindred, co tu wbił. Jakby nie mógł zaczekać z tym gangiem, aż dojdę do tej linii. Gdyby chwilę zaczekał, to byśmy go zabili. Coś ja miałem mu zrobić. Dobra, oni się tu dziwią, że mam 16 CS-ów, ale no. Lepiej mieć 0-0 niż staty 1, niż 0-8, tak? No ale jak to farmić na Darka? To jest łatwo powiedzieć z innej linii. Ja gram spokojnie, nie chcę nafidować Darka, tak? Dlatego mam mało CS-ów.
No, myślałem, że mnie zrobi teraz. No dobra, jeszcze nie. Ale naprawdę nie mam jak na niego grać. Nie, nie, bez sensu. Bez sensu tam iść.
Sojusznik pokonany.
No nie za mocno biją. Bez szans. No ja po prostu nie mam szans na Darka. Nie było sensu tam iść. Bo wiem, jakby się to skończyło. Muszę go jakoś poobijać. Może wtedy mi się uda to zabić, ale chyba nie. A, wisi mi to, co piszą na tym czacie.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Nie do powstrzymania.
No niestety padłem, no.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Bez sensu było zabijać tam tego ADC-ka, tego supporta. No jak masz 3-0, no to już jest po grze na topie. Przecież ja tylko ja spadłem, no nie? Reportu. Za co chcesz mnie reportować, człowieku? Ogarnij się i graj lepiej.
Sojusznik pokonany.
A nie miej pretensji do kogoś, to musimy sobie złożyć.
Jestem waszym sędzią, śmiertelnicy.
Nie ma szans. To, że piszą reporty, nie ma podstaw, żeby mi dać reporta. Bo niby za co ani nie nafidowałem, ani nic, no. Także nie ma się co przejmować. No tak jak masz 3-0, więc nie ma się co z nim bić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bo już człowiek nie będzie do zabicia. Ogólnie od początku nie miałem szans na niego.
Cierpliwości, Aatroxie, cierpliwości!
Tak już mówiłem.
Otrzymasz swą wolność!
Także stoimy pod wieżą, nic nie możemy zrobić. MFK tu jeszcze jest. Odpuścimy już tą wieżę. No dobra. Jeszcze wezwali tego Heralda.
Zniszczono twoją wieżę.
Fajnie, że z bota tak spuszowali, ale powinni już odbić tutaj gdzieś na topa. No ja tu przegrywam linię i nie mam szans.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie wiem, czy jest sens w ogóle
Koniec serii.
iść dalej.
Niech usłyszę ich błagania.
No, przydałoby się iść na mida. Co ja tam zrobię? Nie ma sensu spuszować, bo przyjdą po mnie. Dobra, udało się uciec.
Koniec serii.
10-9, no ADC ma 6-0, może jeszcze wygramy tą grę. Mimo że dżungler ma 0-3. Ja mam 1-1.
Przeciwnik pokonany.
No ta MFK jest słaba, bo ona nic nie ma pod AP się poskładała. Ona ma chyba tylko ulta z AP. Ciekawe, czy możemy przez ścianę przejść. No, udało się.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie. Koniec serii.
No, idziemy na topa. No to mi wieża padnie.
Wróg sieje spustoszenie.
Daję 4-0, moc trójcy już ma.
Koniec serii.
Można się poddać, bo ta gra nie ma sensu. Tak mi się wydaje.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
Cofniemy się.
Bogowie i śmiertelnicy zasługują jedynie na zagładę.
Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Tak to jest, wyzywają się na czacie zamiast coś grać. Tylko ADC coś gra, a tam się kłócą na czacie. Cofniemy się, bo nie ma sensu iść dalej. Dobra, zbieramy na to. Chodźmy, zatrzymamy tą falę na topie.
Sojusznik pokonany.
Jest sens iść dalej? No chodźmy, jeszcze najwyżej padnę.
Przeciwnik pokonany.
Kiedyś nosiliśmy inne imię. Lecz teraz
Cofniemy się może. Bo nie wiem, gdzie oni są, a mogą przyjść po mnie.
czy jestem otchłanią, czy może
Czemu nie mogę tego kupić? Aha, mogę, dobra. Lucjan tam przybył na topka. To jest na bocie.
Przeciwnik pokonany.
Czeka cię śmierć!
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Och, ten Darek, no, ciupie.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Co? Dobra. 7-1 Darek.
Koniec serii.
Ich wrzaski będą niczym kojący brzęk owadów
Nie ma sensu tam iść.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie, to jest tak przegrana gra.
Sojusznik pokonany.
Robią nas jak chcą.
Kiedyś błagałem o śmierć. Teraz sam ją niosę.
No nie jest to jakaś OP gra na topie z mojej strony, ale no. Na Darka nie miałem szans od początku.
O zemście. Zatop świat
Żeby się poddać, bo ta gra bez znaczenia. Mamy skrzynkę i tak na Aatroxie. Także nie ma co grać dalej, ale musi być jeszcze jeden głos. I będzie surrender. Możemy to wziąć to jeszcze. Jakby ktoś tutaj do mnie uciekał.
Sojusznik pokonany.
O, zabił go.
Koniec serii.
Nie w tą stronę.
Przeciwnik pokonany.
Nieładnie.
Dobra, się poddaliśmy. Okej, trudno. Nie ma co. Gra na Aatroxie jest zaliczona.
Przywoływacz się rozłączył.
Nie wiem, oni się rozłączają tutaj z gry, która była draftem, bez znaczenia.
Porażka.
Okej, mamy swoją grę. Mimo mojej słabej gry udało się tą skrzynkę odblokować. Przypominam, graliśmy wtedy w 5. Tam jedna osoba, czy dwie chyba zdobyły eski, więc ja miałem dzięki temu skrzynkę. Tutaj mamy jakieś misje. No to nawet nie wiem, o co chodzi. B, to miałem ocenę C. Tutaj to nie ma znaczenia. Tutaj sobie przejdziemy do... No i tutaj mamy naszą skrzynkę na Aatroxie. Zdobyto skrzynię. Na ten moment w następnych dniach będziecie sobie mogli oglądać moje odcinki, jak graliśmy Akali, Alistarem, Amumu i Anivią. Także to mamy już nakręcone te odcinki i będziecie sobie mogli oglądać. A w dalszych dniach co tydzień mamy jedną skrzynkę, więc myślę, że co tydzień gramy sobie z kolegą, który gra bardzo fajnie i dzięki niemu w tych odcinkach mamy odblokowane skrzynki. Na Akali, Alistarze, Amumu i Aniwce. Będziecie mogli oglądać też jego grę, jak on dobrze, fajnie grał. No i w następnych dniach też będziemy nagrywać i grać razem z nim. Co tydzień w sumie gramy jedną giereczkę, o tą jedną skrzyneczkę, więc tutaj następne odcinki też będziecie dalej oglądać i postaramy się w tym sezonie iść typowo od A do Z, czyli tutaj według tych postaci, które ja mam, tak sobie będziemy nagrywać mniej więcej. Jakbyśmy grali każdym co tydzień jednym, to powinniśmy dojść do Thresha i powinien być koniec sezonu 2022. Nie powinniśmy grać już Tristaną i tymi, tylko tutaj gdzieś w okolicach Thresha powinien być koniec, powinien być reset, już powinien być wtedy rok 2023 i gdzieś tutaj koło Thresha powinny się zresetować te skrzynki od nowa. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak będzie. Także jak coś, to zapraszam do oglądania tych odcinków, a my spotykamy się w kolejnych odcinkach od A do Z. Pa, pa!